Więc Polska zagra z Francją w 1/8 finale. To jest bardzo ciekawy mecz. Mi się wydaje, że damy radę, ale na pewno będzie ciężko. Pokazaliśmy z Argentyną, że potrafimy się utrzymać pierwsze 45 minut, ale prawda jest taka, że mecz trwa 90 minut i to trzeba do końca grać zawsze, a nie tylko przez parę minut. Pierwszą połowę mi się bardzo podobała ta pierwsza połowa z Argentyną, bo utrzymaliśmy się, mieliśmy nawet parę akcji, mieliśmy tak chyba 30 czy 40% posesji, to z Argentyną to nawet nieźle i dobrze broniliśmy, ale potem w drugiej połowie, w pierwszej minucie to Argentyna strzeliła pierwszą bramkę, a potem to zmieniło cały mecz. Więc mi się wydaje, że z Francją będzie prościej niż z Argentyną. Oglądałem vloga, że Lewandowski dokładnie to samo powiedział, że jak potrafimy z Argentyną grać, to z Francją też damy radę. Ale teraz będzie ciężej, bo Francja będzie o wiele inaczej grała niż w grupach, bo w grupach już mieli awans, to grali inaczej i przegrali z Tunezją nawet, ale teraz będą walczyć o cały puchar, więc to będzie ciężki mecz, ale my też musimy do tego meczu z dobrym podejściem wejść i nie, że będziemy myśleć, że przegramy albo że Francja jest faworytem, tylko trzeba do końca grać i mieć dużo serca, mieć dobre podejście i jakoś wygrać ten mecz. I każdy będzie mówić, że to jest Lewandowski kontra Mbappe, ale tak naprawdę to jest Polska kontra Francja, to zawsze będzie 1 na 1 z każdym zawodnikiem, a nie tylko Lewandowski i Mbappe. Predykcja na ten mecz dopiero będzie jutro, jak będę robił te wszystkie mecze, ale dzisiaj po prostu pogadam o tym meczu, ale nie będę dawał predykcji na to, czy wygramy, czy nie. Po prostu powiem niektóre fakty. Niektórzy myśleli, że Francja nawet spadnie, ja nawet tak pomyślałem, no bo Karim Benzema dostał kontuzję, najlepszy napastnik na świecie w 2022. Pogba dostał kontuzję i Kante, dwóch pomocników i dla mnie myślało, że nie wiem, Francja nie ma takich dobrych pomocników oprócz Pogba i Kante, więc mi się wydawało, że trochę spadną w dół i że każdy kontratak to słabo im będzie szło w tej posesji. Ale jakoś dali radę, wygrali pierwszy mecz i drugi mecz, potem z Tunezją przegrali, ale i tak przeszli dalej, więc brawo dla Francji. Ale Francja ma bardzo dobry atak, ma Mbappe, najszybszy zawodnik na świecie teraz i musimy jakoś dać radę z nim, bo on będzie biegał i biegał, to jeszcze jest młody chłopak, on ma dużo siły, on będzie biegał i biegał przez całe 90 minut, więc musimy na niego uważać. Ale jak też mówiłem, to nie jest Lewandowski kontra Mbappe, tylko Francja kontra Polska, więc musimy uważać na całą drużynę, jak oni będą grać, trzeba mieć dobre podejście. Ale też można powiedzieć, że nie mamy nic do stracenia, bo to, że przeszliśmy grupę, to tak jest bardzo dobra, pozytywna rzecz. Bo patrzyłem na wszystkie takie predykcje, na te mistrzostwa i na media, na Instagramie, na Twitterze I każdy mówi, że Polska i tak spadnie w grupach, że Meksyk na pewno przejdzie, bo Meksyk nie przeszło grupy pierwszy raz od 30 lat chyba, a Polska awansowała pierwszy raz od 36 lat chyba, więc każdy myślał, że Meksyk jest faworytem do tej grupy, ale niestety spadli, znaczy nie niestety, no fajnie, że spadli, no bo my przeszliśmy, ale pokazaliśmy, że potrafimy grać z takimi drużynami, z Meksykiem zremisowaliśmy, wiadomo, z Arabią wygraliśmy, a potem z Argentyną przegraliśmy. Kurde, jak Arabia Saudyjska strzeliła tą bramkę, to już wszystko zmieniło. Cieszę się, że Polska ma ciężkiego rywala teraz w 1/8 finału. Możemy pokazać klasę. Wszystko jest możliwe tak naprawdę. Ale czy wygramy ten mecz, czy nie, dowiecie się jutro z moją predykcją. Na razie wszystkie moje predykcje dobrze szły. Powiedziałem, że zremisujemy z Meksykiem, wygramy z Arabią i Lewandowski pokaże klasę, a potem przegramy 2-0 z Argentyną i tak przejdziemy, więc może czasami nie potrafię tak zanalizować cały mecz, no bo czasami tam gadam i gadam i czasami nie zrozumieć mnie, nie da się mnie zrozumieć, ale wszystkie moje predykcje zawsze dostaję dobrze, więc to jest najważniejsza rzecz, bo o tym to jest film. Ale jak mówiłem, ja zawsze tak sądziłem, że Polska czasami nie potrafi grać 90 minut. Potrafimy dobrą połowę zagrać, albo dobre 60 minut, a potem jakieś zmiany się zrobią, a potem cały mecz się zmienia i nie potrafimy dać z siebie wszystko. Tylko tak jak pamiętajcie ten mecz Polska-Holandia. Strzeliliśmy drugą bramkę, Polska dominowała ten mecz i to była Liga Narodów i to z Holandią, którzy wygrali całą grupę. Strzeliliśmy drugą bramkę i przestaliśmy grać, a potem Holandia strzeliły dwie bramki w 2 minuty. Więc o to mi chodzi, że nie potrafimy grać do końca, tylko pomyśleliśmy sobie, że o, już jest 2-0, trochę zrelaksujemy i będziemy po prostu tak sobie grać, a potem 2 minuty później 2-2. Więc Polska musi się nauczyć grać do końca, a nie tylko przez pierwszą połowę albo przez jakieś 60-70 minut, tylko trzeba grać cały mecz, czyli 90 minut. Też musimy dobrą kondycję mieć, bo zawsze może być dogrywka. Teraz nie będzie tylko remis, a potem po 90 minutach, tylko teraz będzie dogrywka, będzie 120, więc jeszcze pół godziny musimy się nauczyć grać, musi być lepsza kondycja, musimy być przygotowani do tego meczu i dać siebie wszystko, no bo to jest Francja. Francja wygrała Mistrzostwa Świata w 2018 i mają bardzo silny skład, nawet bez Pogby, bez Kante i bez Benzemy. Więc z pierwszej strony cieszę się, że gramy z Francją, ale też będzie ciężko. Mogliśmy zagrać nawet z Australią, chyba jakbyśmy zremisowali ten mecz, to byśmy grali z Australią, no bo Argentyna to gra z Australią, bo na pierwszym miejscu była. Ale jak my chyba byśmy zremisowali, to byśmy na pierwszym byli.
Tak, dokładnie by tak było. Polska by miała 5 punktów, Meksyk by miało 4, Argentyna by miała 4, a Arabia by miała 3, więc byśmy byli na pierwszym miejscu, to byśmy grali z Australią. Ale nie można teraz o tym myśleć, mamy mecz z Francją, na tym trzeba się skupić. Ale predykcja na ten mecz będzie dopiero jutro, jak będę robił predykcję na każdy mecz. Będę używał aplikację taką, tam gdzie można zrobić predykcję na cały mundial. I no, na każdy mecz zrobię predykcję aż do finału, więc to będzie ciekawy filmik, więc nie możecie tego przegapić. Ale to dziś na tyle. Dziękuję, że oglądaliście i jak mówiłem, będę robił filmiki na cały mundial, więc jest to do oglądania, jak lubicie piłkę nożną. Dziękuję, że oglądaliście i do następnego dnia. Peace.